Hejka! Dawno nie było filmów, em, więc ogólnie tym razem matko, spró- no byłam po prostu zawalona szkołą, więc teraz wracam i ogólnie dzisiaj jest film, że zostałam mamą catnapa. Em, czekajcie, bo tu mam problemy. Dobra. I już, catnap ogólnie, ja, ja z nim nie mogę gadać, no, ona po prostu nie może gadać. No ale będziemy pisały, więc trochę może być dłuższy film, e, więc no, ale dobra. Dobra, zapytam się, co chcesz robić. I w ogóle, jeśli chcecie być na odcinku, macie tutaj moją nazwę It's Podłoga Wera Polska. Um, no i ogólnie to jest mój outfit. Ficik piękny. <laughs> Nie no, może nie piękny. E, w ogóle jak ja kupuję mm, e, twarz taką, już dwa razy kupiłem taką twarz na pół, pół głowy, no po prostu. No, no i kolejny raz mi ją usunęło, więc jest problem, no ale dobra, co chcesz robić? Halo, co... Matko. Halo, co chcesz? Matko, no! Autokorekta. Chcesz robić? Halo, co chcesz robić? Halo, co chcesz robić? I ona w ogóle tak się cieszy, że, że ona będzie na ty, że nie mogę. Naprawdę, ona się mega cieszy, że będzie na ty, więc e, w ogóle jeśli to oglądasz, to pozdrawiam cię bardzo, bardzo cieplutko, bardzo, serde- bardzo serdecznie. I dziękuję, że wystąpiłaś na moim odcinku. Dobra, mm, więc ja, ja, ja czekam, aż mi odpowie. Nie wiem, czy ona nie była zły, bo dopiero się poruszyła, więc może teraz mi odpisze. Co chcesz robić? Ech. Pokręcę się wokół niej. I w ogóle ja jestem mega fioletowa. O dobra, nagrywasz? Tak. Ona w ogóle zapytała mnie, czy nagrywam już i ja jej pisałam, że nagrywam. Dobra. No to... Dobra, no... No... No to... Co chcesz robić? Wygłupiać się. Okej. Okay. Okej, a... A i... Jak? Okej, a jak? E, dobra, co ona napisała? Wy obaczysz, obaczysz. Okej.
Sorry w ogóle te krzyki w tle, po prostu mój brat krzyczy. Nie wiem, jak ona chce się wygłupiać i w ogóle ona ma rok, więc nie wiem, co jej wpadnie do głowy. Zobaczę. Ty. Co? Mm, trochę... Ona jest trochę niekumata, więc pół filmu pewnie będzie zmarnowane na jakieś tłumaczenie jej lub pisanie pięćdziesiąt razy. Dobra. Ty catnap? W połowie catnap. W połowie czło... człowiek. W połowie człowiek. W połowie catnap, w połowie człowiek. No. Dobra, czekam, może w ogóle mi odpisze. I w ogóle to jest chyba moja widzka, nie wiem. Um, no. A, czekamy. O. A co? Mm, no co? A co? Mm, dobra. Ale to się chodzi. Catnap ty? Tak. Nikola. Catnap. Nikola Catnap. Dobra. Mm, mm, Nikola Catnap. <laughs> Ale takie nazwisko Catnap jakbym miała. Dobra, chyba mam nazwisko Catnap. <laughs> Czekaj, to jest taki bardziej ciemny fiolet. Pyk. Jej! Dobra, czekajcie, zmienię się szybko w Catnapa. Dobra, już jestem Catnapem. Mm, ale oczywiście mam imię Nikola. No bo jestem przy przebraniu, hehe. Tylko, że... Czekajcie. Tylko, że moja córka o tym nie wie, chyba że to jest chłopak, nie wiem sama, chyba dziewczyna. Dobra, no, więc moja córka chyba o tym nie wie, że jestem w przebraniu. Ci, ci. Dobra. Hmm. Mały catnap. Hmm. Idziemy. Co jedzą catnapy, bo nie wiem. Pranie niech będzie. No, żartuję. Ja jestem w ogóle żartownicią, bo mi się mało znamy, bo ja, ja tylko kilka filmów nagrałam z moją bestii. Nie no, jeden czy dwa filmy z bestii. Co jedzą catnapy, to ja nie wiem. Hot dogi. Nie wiem, czy żrą, ale dobra. Mm. Mm.
Dobra, czekamy. Catnapowe auto! Nie wiem, żartuję. Um, um, catnap. Mm. Jedzenie. Catnap. Jedzenie. I jedzenie. Matko, jeszcze najlepiej, no dobra, jedzenie. Jedzenie. Jedzenie! Bije! Jedzenie! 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 X D, dobra, żarty sobie robię. Chodź no! No. A jak coś, to, to następnym razem mogę wziąć kogoś z was, z was wystarczy tylko dodać mnie i napisać swoją nazwę w komentarzu, a ja was zaakceptuję albo dodam. I w ogóle też będę robiła może ocenki waszych skinów. Więc, po, więc możecie też napisać, żebym oceniła wasze skiny, to wam ocenię. Więc wracamy do nagrywania. Nie w ogóle, więc mam nadzieję, że wam to się podoba, że z powrotem będę nagrywała, bo mega długa była przerwa i za to bardzo, bardzo przepraszam. Dobra, już osiem minut niedługo będzie tego filmu, więc jeszcze mamy trochę czasu. Dobra, ja już zjadłam, nie wiem, jak catnap mały. Hmm. Nie wiem, jak catnap mały, no ale... A dobra, chyba już zjadła. Dobra. Hmm, dobra, ona ma tu pokój. A więc chodzisz do szkoły. Chodzisz do szkoły? Bo ja sama nie wiem, czy moja córka... Chodzisz do szkoły. Matko, no! Chodzisz do szkoły. Nie, żeby powiedzieć, że chodzisz, no. Czy to jest... Czy ja jestem... Chodzisz... Chodzisz, no! Matko święta, ja zaraz... Chodzisz. Nienawidzę moje... Nienawidzę ze czasami mojej autokorekty. Chodzisz... No matko, jeszcze najlepiej połączyłam to niechcący. Cho... Mam nadzieję, że ona to zrozumie. Chodzisz do szkoły. Mm, chodzisz do szkoły, błagam, powiedz, że to... No bo ja już mam pomysł. Ja będę miała wolno od niej, jak ona powie, że tak. W ogóle to nie jest polski serwer. Specjalnie, żeby nam nikt po polsku nie przeszkadzał, że jest fanem. Ale mam jeden rok. Czyli nie. Czyli nie. <laughs> Dobra, moje dziecko nie chodzi do szkoły, no to nie będę miała od niej spokoju. No niestety.
A oni tam jakieś wojsko robią w twym. Dobra, już mi to nie obchodzi. Kat... O, ma już siedem lat! To nagle już może chodzić. Dobra. Lecimy do, do szkoły, więc będę miała spokój od mojego bachorka. Oczywiście bierzemy autko z premium. Pamon, bo czamuna. Dobra, przemalować się tylko na bardzo fioletowo. Jak tu pięknie, jak tu niepięknie. Lecimy do szkoły, bo mój bachor ma już siedem lat. Zium, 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 zium. Zium, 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 zium. Nie no, żartuję. Nie robię aż takich driftów. O, zium, jestem młodą youtuberką, która gra ciągle w gry. Jestem młodą youtuberką, która gra ciągle w gry.
No ma pół litra ma.
Czekaj, napiszę sobie nagrywa na y, ty.
Wyczerpowałem dzisiaj.
No kurde, nie usuwaj mi się ty, błagam. Dobra, ty. Papa, mama.
Bo prawie dwa żypa mleko nosi. Wołałem mnie chcieli.
Pa. Oczywiście powtarzam jeszcze raz, że pozdrawiam ciebie, ta, która była catnapem. I bardzo dziękuję za wystąpienie, bo po prostu nie miałam pomysłu i nagle pał, przyszła moja fanka, znaczy coś, to ogląda moich film, chyba, <laughs> chyba no. No i ona po prostu przyszła sobie i pomyślała, i ona była catnapem, no i się zapytała, hej, ej, nagram, nagrywamy film, w którym, w którym jestem catnapem. A odpowiadam, no spoko, no nagrywajmy to, więc. No i nagrywam teraz. Hmm, pomysł chociaż mi dała. No i oczywiście mam dla was czas, czas i dziękuję wam wszystkim. I w ogóle dziękuję za oglądanie, choć wyświetleń za dużych, no nie mam w ogóle wyświetleń. Nie wiem, dla kogo to oglądam, <laughs> no nie wiem, dla kogo to robię. Mam nadzieję, że zaraz mi przyjdzie do komentarza i subskrypcja po tym filmie.
Dawałem tą przyjechał.
No niestety, gramy sobie w perletki. Dobra, <laughs> dobra. Ja sobie idę odpoczywać i po prostu wrócę, jak będę musiała jechać po moją córkę. Matko, matko, zaraz się spóźnię po nią, matko święta, o matko, no. Co ja sobie wyprawiam, no. Szybko, bo to moją córkę, matko, na speedzie déjà vu, jak to mówią. O, déjà vu!
Matko, co ona w tej szkole narobiła?
Kubę z cienią.
Siadaj! No ale że, że pomijać mnie, no. Pomalutku za nią pojadę, gdzie ona jedzie. Na tej swojej... No ja pierniczę, no. Dobra, wtepnę się po prostu do tej, do, do tej chaty. A ona gdzie? A kto to jest tej przyjaciółka może? Nie wiem. Katnapy dwa. Hmm. No dobra, no to chyba coś tutaj wyprawia. No, dwa katnapy. Dobra, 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 dobra. Katnap dwa iks. Dwa razy. Katnap dwa razy. Dobra.